W minioną sobotę na stadionie Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w meczu sparingowym przed sezonem dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym jako czwartej Ligi Lubuskiej M K S Polonia Słubice podejmowała trzecioligową AstroEnergy Wartę Gorzów. Mimo trzydziestokilkustopniowego upału pierwszą połowę znakomicie zagrała Polonia, uzyskując wynik trzy zero. Wykorzystując przerwę o kilka słów komentarza, poprosiliśmy trenera Polonii Andrzeja Wypycha.
No widać, że motywacja u chłopaków jest u nas zdecydowanie większa niż, niż w Warcie. No i konsekwencją tego było no, strzelenie tych trzech bramek, a więc jesteśmy zadowoleni po, po, po pierwszej połowie. Ze skuteczności przede wszystkim.
Widzimy jakieś nowe twarze, możemy coś o tym powiedzieć już czy za wcześnie?
Jeszcze za wcześnie, bo, bo tutaj jeszcze nic nie jest dopięte na ostatni guzik, ale sprawdzamy.
Dobra, to jest sparing u nas, przed nami jeszcze dwa sparingi przed ligą, tak?
Tak jest, jeszcze jest Bytom na wyjeździe i najprawdopodobniej u siebie Świebodzin.
Kontuzja naszego bramkarza na początku drugiej połowy, eliminująca go z gry i zdecydowana zmiana stylu gry gości sprawiły, że mecz zakończył się wynikiem remisowym trzy do trzech. W każdym razie to dobry start Polonii przed rozpoczynającymi się już w pierwszy weekend sierpnia czwartoligowymi rozgrywkami.